Cześć, troszkę mnie tutaj nie było, trochę się zmieniło, ponieważ na świecie jest dodatkowa osoba, która zabrała mi bardzo dużo czasu i która też w brzuchu trochę kotłowała się, dlatego też nie mogłam w międzyczasie nagrywać. Później dużo rzeczy się działo, też zmieniłam kolor włosów. No i ogólnie, jeżeli zauważyliście, bo śledziliście mnie na Instagramie, to niestety straciłam swoje konto. Ponieważ w Dzień Dziecka Instagram uznał, że usunie moje konto, ponieważ łamałam jakieś regulaminy ich wewnętrzne, mimo że tego nie robiłam, no ale według nich tak. I próbuję je odzyskać, ale są na to bardzo nikłe szanse. Założyłam nowe konto, mam nadzieję, że uda mi się odzyskać społeczność, którą tam zbudowaliśmy przez te dziesięć lat. W sumie no w czerwcu mijałoby dziesięć lat, odkąd mam te konto i zaczęłam tam prowadzić regularnie i po prostu jest to dla mnie wielka strata. No ale cóż, no Instagram zrobił swoje fikołki i po prostu no nie mam jak się przed tym wybronić. Jeżeli słyszycie płacz, to właśnie ten mały człowieczek daje znać, że on żyje i że jest głodny w tym momencie i tatuś go karmi, albo raczej próbuje nakarmić. Więc jak ktoś, to z góry przepraszam za jego krzyki. No ale nie opanujesz dziecka, no on się domaga w jedyny sposób, jaki może, czyli donośnym płaczem, no ale cóż. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o dwóch historiach, które w ostatnim czasie przeczytałam i są to naprawdę bardzo ciekawe historie, po które mam ogromną nadzieję, że sięgniecie, także jeżeli jesteście ciekawi, no to serdecznie zapraszam do oglądania. I tak, pierwsze co tu mam, to jest Prosto do piekła od pani Aleksandry Serzysko od wydawnictwa Black Rose. I to jest naprawdę książka, która mnie, od razu mogę powiedzieć na wstępie, kupiła, ponieważ mamy tutaj anioły, mamy tutaj motyw zemsty, więc jeżeli to są Wasze klimaty, to zdecydowanie Wam się ta historia spodoba. Tutaj naszą główną bohaterką jest głównie Sevi, czyli archanielica i uznawana za jedną z najlepszych archanielic wśród takich swojego, powiedzmy, pokolenia, ale ogólnie wśród archanielic. No tylko, że jej nie podoba się fakt, że została przeznaczona Bogu. I to Bogu, który nie słynie ze swojej dobrotliwości, tylko wręcz przeciwnie. No i dziewczyna chce się zbuntować, albo raczej archanielica. Chce się zbuntować, chce zbudować własne przeznaczenie, zakochuje się tutaj, buduje sobie swoją przyszłość, no ale za te próby budowania swojej przyszłości, no będzie musiała ponieść dość srogą cenę. I tutaj od początku mamy jazdę bez trzymanki. Tutaj autorka nie certoli się z czytelnikami, tylko od razu taki sierpowy czytelnikowi jest rzucany na pysk, brzydko mówiąc. Ponieważ no tutaj jest krwawo, jest brutalnie, jest jadka, nie mamy przebierania w środkach, po prostu no dzieje się dużo złego, dużo brutalności. No i archanielica nasza zostaje zrzucona jakby z nieba, no i staje się upadłą. Traci też dodatkowo swoje skrzydła, czyli swój taki atrybut archanielicy. No dla niej to jest już cios poniżej pasa, nie chce się pogodzić z tym, co ją spotkało, nie chce walczyć, no ale na jej drodze stanie ktoś, kto postanowi nie pozwolić jej się poddać I no wiecie, jak to się mówi, wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, więc będzie trzeba połączyć siły ze swoim wrogiem, żeby ocalić jeszcze gorszego wroga. No i od tego zaczyna się nasza akcja. I powiem szczerze, jak od pierwszej strony się wciągnęłam w fabułę, tak do samego końca ona mnie nie chciała opuścić. Dodatkowo ona jest no cudownie wydana, jak pewnie tutaj widzieliście, że część piór się tutaj mieni. Dodatkowo początki rozdziałów są boskie, po prostu genialnie zrobione. Ja Wam tutaj na samym początku pokażę. Po prostu to jest coś pięknego. I tak mamy dosłownie tutaj pełno wartkiej akcji. Nie mamy czasu na nudę, tutaj dzieje się naprawdę dużo, poznajemy y, taką rzeczywistość i y, teraźniejszość, która dzieje się obecnie, ale dodatkowo też mamy perspektywy właśnie, co się działo kilka, kilkaset lat wcześniej i co doprowadziło do tego, że główna postać znajduje się w tym, a nie w innym miejscu w swoim życiu. Dodatkowo pojawia się też męski bohater, też inny upadły, z którym nasza główna bohaterka wcześniej miała styczność i nie sądziła, że skończył tak, jak skończył, ponieważ no, była pewna, że jego losy potoczyły się trochę inaczej, bo później nie miała z nim kontaktu, no ale jednak no, los bywa przewrotny, no i ich wspólne drogi będą musiały się znowu połączyć, mimo że bardzo by tego nie chcieli, a jednak muszą i są do tego zobowiązani. No i później dzieje się jeszcze więcej akcji i powiem tak, ja przy tej książce się nie nudziłam, chciałabym jak najszybciej dostać kolejny tom już w łapki, ponieważ zakończenie pierwszego to zostawię to bez komentarza. Jedyne moje takie ale co do tej książki to mam takie dwa. I pierwsza to tutaj no troszkę wyłapałam literówek, jakichś zjedzonych wyrazów, e, zamiana zaimków. Kilka rzeczy dało się wyłapać i ja, która raczej nie śledzę takich rzeczy i nie przeglądam tych książek tak skrupulatnie, żeby wyszukiwać każdego możliwego błędu, tak mi się coś rzuci, no zwłaszcza zjedzone wyrazy, no to już coś znaczy. Chociaż teraz coraz większe zwracam uwagę, więc może to też przez to. Ale no to trochę bolało w oczy, kuło i trochę spowalniało moje tempo czytania. Jednak no nie było tego aż tak, że na każdej kolejnej stronie się to pojawiało, że nie dało się wręcz tego czytać. To były jakieś pojedyncze momenty, no ale jednak wolę o tym wspomnieć, żebyście też nie liczyli na stuprocentowo super akcję i potem będziecie się zawodzić właśnie przez takie głupotki. A druga sprawa, ja ogólnie nie jestem fanką romansów, erotyków, eh, wszystkich tych powieści mafijnych i tak dalej, ponieważ tam sceny łóżkowe są opisane naprawdę bardzo, ale to bardzo skrupulatnie. I tutaj przy tym, jak się y, lały flaki i w ogóle ta była brutalność, nie sądziłam, że pójdziemy w kierunku właśnie bardzo opisowych scen łóżkowych, a no kilka takich się zdarzyło. Mimo że rozumiem zamysł, y, dlaczego one zostały tak wprowadzone i poprowadzone i przedstawione czytelnikowi, ponieważ one miały trochę głębsze znaczenie, Tak, no, jako że nie jestem fanką, no to opis sceny łóżkowej na ponad sześć stron to było dla mnie trochę too much. I wolę uprzedzić dla, dla osób, które też, tak jak ja, nie są fanem e, scen łóżkowych, no to tutaj przygotujcie się na takie dwie, trzy takie mocniejsze sceny i trochę bardziej mocniej opisane. Ale poza tym, nie licząc, to naprawdę bawiłam się świetnie, bardzo polubiłam głównych bohaterów, ponieważ no, Sevi mamy tutaj, no, ona jest główną naszą bohaterką, więc poznajemy tą historię głównie z jej perspektywy. Później właśnie pojawia się tego drugiego, yy, tego drugiego pana. Yy, no i też mamy, jak dobrze pamiętam, jeden czy dwa rozdziały z perspektywy Boga, ale no nie będę mówiła o konkretnie którym, bo to mogę za dużo słowa spoilerować. Ale ogólnie bardzo polubiłam tych bohaterów, naprawdę im kibicowałam. Byli bardzo tak przedstawieni solidnie, namacalnie. Tutaj wszystkie ich cechy charaktery zostały wypunktowane i to nie było tylko, że opis, że na przykład dana postać jest zadziorna, ale jeżeli trzeba już być tym zadziornym, to ona stoi w kącie i takie nie, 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 ja się nie ruszam. Nie, tutaj jeżeli trzeba być zadziornym, to główna bohaterka nie strzępi języka. I co potrafiło jej czasami przysporzyć kilku problemów, no ale to już musicie przekonać się sami, o co mi dokładniej chodzi. Ale naprawdę bardzo fajna historia. Będę czekała na kontynuację, będę śledziła, co tam autorka jeszcze będzie tworzyła, bo naprawdę ma bardzo przyjemny styl pisania. Więc no jeżeli macie ochotę na właśnie anioły, zemstę, tutaj ucieczkę przed przeznaczeniem, e, trochę bogów, trochę archaniołów, więc tutaj, jeżeli to są wasze klimaty, to zdecydowanie ta historia powinna Wam się spodobać. I pozostając w klimatach fantastycznych, mam tutaj Córkę Bogów i Boską Broń od Martyny Kroczka, czyli też motyw przeznaczenia, motyw wybrańca, tutaj bardzo dużo, znaczy bardzo dużo. Część rzeczy mamy związanych z jedną i drugą historią. No i tak, tutaj naszą główną bohaterką jest Amea, która zostaje wysłana do pięciu królestw, by je zjednoczyć i pokonać wroga, który nadciąga, którym jest mroczne terytorium. Tylko że dziewczyna, kiedy pojawia się tutaj na progu tych pięciu królestw, okazuje się, że ma sześć lat. No i bogowie ją zsyłają i ona ma być tym wybrańcem, ma spełnić swoje przeznaczenie, no ale trochę jak? Okazuje się, że tutaj każdy z królestw rządzi jednym żywiołem i ona ma tutaj w czasie swojego dorastania odwiedzić każdy z tych królestw, posiąść ich wiedzę na temat danego żywiołu, no i później te wszystkie swoje umiejętności połączyć, no i pokonać właśnie wroga. No, mogłaby się wydawać prosta sprawa, tylko nie wiadomo, kiedy wróg zaatakuje i czy dziewczyna zdąży się w tym czasie wyszkolić, a poza tym, no jak ma wyglądać jej życie codzienne i tutaj czy ma się z kimś zapoznawać, czy w ogóle jakieś więzi nawiązywać, nic z tych rzeczy nie wiadomo, bogowie siedzą cicho, nie odzywają się pod tym względem, więc trochę dziewczyna zostaje rzucona na pastwę losu i radź sobie.
No ale dziewczyna chce spełnić wolę bogów, liczy, że dzięki temu zdobędzie ich przychylność, więc odbywa te podróże, tutaj szkoli się, zdobywa nowe umiejętności, nową wiedzę, poznaje nowych znajomych. No i dzieje się. Bo więcej nie chcę za bardzo zdradzać, no bo w pierwszej części właśnie mamy tutaj walkę z tym mrocznym terytorium, w drugiej części, no przez zakończenie pierwszej dzieją się różne rzeczy, no i to sprawia, że nasza główna bohaterka podejmuje taką, a nie inną decyzję, no i przez tą decyzję potem znowu będą się dziać dziwne rzeczy. Bardzo dziwnie to brzmi, ale żeby opowiedzieć Wam tak, żeby nie zaspoilerować, to jest naprawdę ciężko. No ale ogólnie dlaczego ta książka, ta książka, ta historia mi się spodobała? Ponieważ po pierwsze motyw przeznaczenia, ja uwielbiam ten motyw już od Percy'ego Jacksona czy od Darów Anioła, po prostu ja przepadłam dla tego motywu, więc dla mnie książki właśnie, które poruszają te kwestie, to już mają takie plus jeden do oceny. Druga sprawa, bohaterowie zostali bardzo fajnie wykreowani, naprawdę, mamy ich cały ogrom, no bo jak nasza główna bohaterka podróżuje po tych królestwach, no to no nie ma opcji, żeby nie poznała jakichś osób, jakichś tutaj władców, jakichś wieśniaków, czy osoby, które będą ją szkolić. No wiadomo, że musi nawiązać jakieś te znajomości i każda z postaci jest na tyle charakterna i wyjątkowa, że nie da się ją pomylić z żadną inną. Więc to jest naprawdę spoko. Tym bardziej, że tutaj to, co się dzieje w pierwszej części i postacie, które poznajemy tutaj, też będą się przynajmniej kilka z nich przewijać w kolejnej części, więc to jest w ogóle taki plusik, e, według mnie przynajmniej. E, Dla całej tej historii też fajnie to wybrzmiało. Autorka też porusza wiele kwestii takich społecznych, świadomej zgody, tutaj e, jak kobieta jest traktowana w społeczeństwie, jak powinna być, właśnie o traktowaniu kobiet, w ogóle znęcanie się nad słabszymi. No, nie chcę też zdradzać właśnie niektórych motywów, które się tutaj przewijają, ponieważ no, będą to spoilery, więc staram się tak jak najbardziej ogólnikowo powiedzieć, a trochę ciężko, żeby Wam właśnie nie zaspoilerować, a jednocześnie zachęcić. Ale naprawdę w bardzo dobry sposób te kwestie zostały poruszone, bardzo świadomie autorka to zrobiła, było to czuć, że to była przemyślana kwestia, że dobrze sformułowana, dobrze poruszona i taka trafiająca w punkt i też nie narzucająca się tak nachalnie, tylko żeby czytelnik sam zrozumiał, jak powinno się raczej postępować. Więc pod tym względem naprawdę świetna robota. Nie nudziłam się przy tej książce, bo akcji było naprawdę dużo. I w jednej, i w drugiej mamy bardzo dużo podróży, tajemnic, zagadek, że wiele rzeczy do odkrywania, do ukradnięcia. No, dzieje się. Także jeżeli macie ochotę na historię wciągającą, pouczającą, przy której nie będziecie się nudzić, przy której będziecie dużo podróżować, to zdecydowanie ten tytuł Wam się spodoba. Tym bardziej, że nasza główna bohaterka też nie jest aż taka głupiutka, jak mogłoby się wydawać na początku, że będzie chciała spełnić wolę bogów, mimo że no, powinna to zrobić. Ale będzie miała też swój pazurek, a zwłaszcza w drugiej części będzie miała swój pazurek, Także no, nie zawiedziecie się, na pewno wiele razy się zaskoczycie, zwłaszcza zakończenie pierwszej części Was mocno zaskoczy. Zakończenie drugiej części jest dość otwarte, więc to też wolę uprzedzić. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że ciężko byłoby zadowolić każdego czytelnika, a takie zakończenie sprawia, że większość z nas jest usytasy. Tak mówiąc ogólnikowo. Ale tak, dajcie znać, czy w ogóle tą historię znacie, czy może właśnie Prosto do piekła, albo macie w planach. I dzięki, że dotrwaliście do końca. Ogólnie nie wiem, czy będę już tak powiedzmy na bieżąco i systematycznie dodawać filmiki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak mi się harmonogram ułoży i jak z moim czytaniem, bo obecnie jak przeczytam cztery takie książki fizyczne, to jest naprawdę dobrze. Więcej słucham na audiobooku, na nie wszystkie audiobookowe mam u siebie, więc tak trochę też słabo non stop, aby pokazywać okładki, ale zobaczymy. Postaram się w najbliższym czasie jeszcze nagrać podsumowanie miesięcy ostatnich, bo summa summarum tych książek naprawdę nie było dużo. Teraz czerwiec w sumie był dość ambitnym miesiącem, dużo audiobooków, ale to przez spacerki z małym. E, Na spacerek się brało słuchaweczki, audiobooka i możemy chodzić, ale zobaczymy. I co? Dzięki, że dotrwaliście do końca i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.